Dzisiaj mam dla Was tradycyjną kartoflankę z boczkiem i kiełbaską. Na żeberkach, żeby nie było. Treściwa, sycąca, jak dawniej u mamy. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam Wam również w opisie pod filmem. Zaczynam od ugotowania wywaru z żeberek. Mam dwa kawałki żeberek wieprzowych. Wrzucam sobie do zimnej wody. Dodaję 3 kulki ziela angielskiego, 2 liście laurowe, sól. Nakrywam pokrywką i gotuję na średnim ogniu około 1 godzinę. W międzyczasie kroję sobie boczek wędzony, mam kawałeczek boczku wędzonego surowego, kroję go drobno w kostkę. Kroję również 2 kiełbaski w takie cienkie półplasterki. Może być również w kostkę. I przerzucam go na patelnię, na której już dałam około 1 łyżkę smalcu, żeby ten boczek szybciej zaczął mi się wytapiać. I chcę go podsmażyć, żeby mi się tak ładnie zarumienił. No i jeszcze cebula w kostkę drobno. Jak boczek mi się już zacznie ładnie rumienić, to dodaję kiełbasę i smażę jeszcze razem z kiełbasą, aż kiełbasa się zarumieni. O, właśnie taką chciałam. Teraz już jest gotowe, możemy przekładać do garnka, do naszych żeberek. Starajcie się tylko, żeby cały tłuszcz jeszcze pozostał na patelni. A na pozostawiony na patelnię tłuszcz rzucamy pokrojoną w kostkę cebulkę. I podsmażamy, aż nam się zeszkli. Do zeszklonej cebuli dodajemy starte na tarce o grubych oczkach warzywa. Jedną marchewkę, jedną pietruszkę i kawałek selera. Przesmażamy przez 2-3 minuty. Warzywa można by było również od razu wrzucić do zupy, ale takie przesmażone chwile jeszcze na tłuszczu, po boczku i kiełbasce będą o wiele smaczniejsze. Warzywa podsmażone możemy dodawać również do naszej zupy. Żeberka możecie wyjąć, oddzielić od kości, a mięso pokroić i wrzucić z powrotem do zupy. Ja jednak zostawiam w całości i później jemy dodatkowo do zupy. Zupę zamieszam i doprawię jeszcze sporą ilością majeranku. Jedną taką czubatą, dużą łyżką. Rozetrę między dłońmi Za chwilę będzie już pięknie pachniała. Ja moją kartoflankę robię bez zasmażki. Oczywiście możecie zrobić zasmażkę, ale ja mam taki swój sposób, że nie trzeba już dodatkowo zagęszczać mojej zupy. Połowę ziemniaków kroję w taką grubszą kostkę, a drugą połowę ziemniaków kroję bardzo drobno, w drobniusieńką kostkę. Ta drobna kostka szybciutko nam się ugotuje i zacznie rozpadać, zagęszczając naszą zupę. Dorzucamy ziemniaki do zupy, i te małe, i te duże. Doprawiamy jeszcze do smaku solą i pieprzem. Tak dosyć porządnie tym pieprzem. I gotujemy do czasu, kiedy ziemniaki nam zmiękną, a te drobne ziemniaczki zaczną się pomału rozpadać. Wtedy nam zupa się zagęści i będzie gotowa. Na koniec możecie ją jeszcze dodatkowo doprawić na przykład mielonym kminkiem, ostrą papryką lub słodką papryką, żeby trochę podkręcić jej smak. Ja jednak już uważam, że nic więcej nie potrzeba. Taką kartoflankę robiła w domu moja mama. Zwykłą, prostą, tradycyjnym sposobem. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzu, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i zajrzyjcie również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na inne moje filmy.